Radio, którego już nie ma.
Radio, którego już nie ma.
Zapraszają Wiktor Niedzicki i Jarosław Juszkiewicz.
Spotykają się dwaj radiowcy, a kiedy się spotykają, to o czym rozmawiają? No o swojej pasji życiowej, czyli o radiu. A radio jest pełne niespodzianek i naprawdę wyciska na nas, no piętno to jeszcze mało, naprawdę zmienia naszą osobowość. Radio jest super ciekawe, pasjonujące i kochamy je. A zwłaszcza kochamy, jeżeli rozmawiamy z tak znakomitym radiowcem jak redaktor Jarosław Juszkiewicz, czyli głos Kieruj się na południe, głos nawigacji w Google, ale przede wszystkim radiowiec. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie panie Wiktorze, dziękuję za taką wspaniałą zapowiedź. Tym bardziej, że pada z ust człowieka, którego audycji słuchałem jeszcze w pierwszym programie Polskiego Radia i którego program telewizyjny Laboratorium oglądałem pacholęciem będąc.
Bardzo dziękuję, był pan na pewno bardzo mały, ale to już jest drobiazg. Różni nas prawie dwa pokolenia mniej więcej, ale radiowcami się czujemy i wobec tego bardzo chętnie rozmawiamy na ten temat. Zresztą wspominaliśmy najrozmaitsze, bardziej albo mniej zabawne historyjki. Panie Jarku, nie wiem jak pan, ale większość radiowców, no w każdym razie taka jest teoria, kocha programy na żywo. A dlaczego kochamy programy na żywo? No bo tak naprawdę taki program realizowany na żywo, czyli wtedy, kiedy naprawdę rzecz się odbywa i kiedy no, na przykład relacjonujemy jakieś wydarzenie, albo coś się dzieje, albo po prostu rozmawiamy ze słuchaczami, no jest to pewnego rodzaju sprawdzian profesjonalizmu dziennikarza. Co pan o tym sądzi?
Jeżeli coś się powie na żywo, no to już poszło. To jest cudne w radiu. Tego już nie można cofnąć. To, co się powiedziało, poszło w eter. I nie wiem, czy pan zauważył, jest taka złota zasada, panie Wiktorze, jak zrobi się coś fajnego, to z reguły żaden z, ze znajomych z radia, z kolegów, z koleżanek nie zauważa tego. Po prostu przeszło, wychodzi się ze studia, mówi się, o, zrobiłem fajny program. Ewentualnie realizator zza drugiej strony szyby pokaże kciuk w górę, mówi, okej, było super. Ale jak człowiek ma najmniejszą wpadkę, albo co gorsza większą, to wtedy słyszą wszyscy.
Ale oczywiście, proszę pana, to jest, zresztą to jest nie tylko w tej sprawie taka zasada, ale jeżeli pan w ogóle cokolwiek zrobi złego, jeżeli pan, nie wiem, wytrze nieładnie nos na ulicy, to oczywiście akurat w tym momencie pana ulubiona sąsiadka wychodzi, albo jeżeli się pan potknął i wpadł w kałużę, to na pewno zobaczą to wszyscy sąsiedzi. To <laughs> wiadomo. Ale wie pan, to jest jeszcze drobiazg, ale Jak pan bardzo dobrze wie, programy na żywo wymagają no, dosyć specyficznych, ja wiem, predyspozycji, może tak. Pamiętam, że miałem kiedyś znakomitą koleżankę, nazwisko łaskawie pominę, która no, była bardzo dobra, była intelektualnie niesamowita, miała ogromną wiedzę, no, erudycja po prostu niezwykła. Marzyła o tym, żeby prowadzić wówczas cztery pory roku lato z radiem. No i wszystko byłoby cudownie, ładna dykcja, nawet nie brzydka pani, no ale niestety, kiedy widziała tą czerwoną lampkę, włączony mikrofon i to, że jest na żywo, to ona widziała przed sobą te wówczas pół miliona ludzi. I zaczynała albo radośnie chichrać, ha, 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 coś.
<laughs> O Jezu, najgorsze.
Ale najgorsze to było jeszcze coś innego, to, że owa dama miała przed sobą konsoletę. Dawniej była taka przy mikrofonie, była taka konsoleta, było kilka guzików, no był tak zwany zwieracz, że jak chce <clears throat> odkasznąć, to to się naciskało, żeby nie było słychać tego kasznięcia. No, albo jakieś inne, no tam żeby można było poza anteną zwrócić się do realizatora, tam no kilka tych przycisków było. Na przykład do rozgłośni, tak jak do pana, no to wtedy przyciskałem inny guzik, nie, słycha, nie słyszeli tego słuchacze, ale pan słyszał i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Niestety, kiedy był program na żywo, ta dama zaczynała grać na tym jak na fortepianie. To znaczy tak naprawdę naciskała zupełnie dowolne i przypadkowe guziki. Realizatorzy już wyłączali ją, bo, bo, bo nie, proszę pana, proszę pani, to nie, nie działa, to w ogóle, ale ona i tak tam naciskała te guziki w zdenerwowaniu. No efekt taki, że trzeba było ją odsunąć od tej anteny na żywo, bo po prostu nie była w stanie dać sobie z tym rady. A jakie są pana doświadczenia, jeśli chodzi o programy właśnie na żywo?
Prawda? Jeśli chodzi o ten przycisk nieszczęśliwie zwany zwieraczem albo odkaszlnikiem, to my w radiu mamy taką opowieść, która krąży od lat. Jeden z kolegów, taki dość nobliwy speaker, miał program w czasie chyba pierwszego maja albo jakiegoś innego takiego święta. Nie, gdzie pierwszego maja? A, strzeliłem, to było Wszystkich Świętych. Ale chciał opowiadać o zwyczajach, które panowały w różnych regionach Polski. To były czasy przedinternetowe, więc przyniósł sobie grubą księgę, którą pożyczył z biblioteki na temat tych zwyczajów. No i położył ją na tej mini konsolecie, ale nie popatrzył, że grzbiet tej książki nacisnął zwieracz. A zwieracz, jak pan powiedział, wyłącza na chwilę mikrofon, tylko że to wyłączenie trwało dwadzieścia minut. Było dwadzieścia minut ciszy na antenie, nikt nie wiedział, co się dzieje. A książka leżała po prostu na tym odkaszlniku.
A, widzi pan, bo tu znów należymy do różnych epok radia. Ja pracowałem zwykle z realizatorem za szybą, który takie coś zauważyłby w ciągu pół sekundy. Wo- wobec tego zwróciłby uwagę dziennikarzowi.
Nie, kolega pracował z realizatorem, ale realizator w tym czasie, co on zrobił? Książkę czytał jakąś, w ogóle ściszył, nie zwracał uwagi.
Cisza nie przeszkadzała i mi wszystko było cudownie.
A propos realizatorów, to przypomina mi się historia, nie wiem, czy o tym nie mówiliśmy w poprzednim odcinku, ale chyba nie. Mieliśmy takiego realizatora, który generalnie miał taki sposób bycia bardzo luźny.
I przez to nie lubił go prezes. No i właściwie trochę czekał na okazję, żeby, żeby mu przyłożyć. No i wchodził pewnego razu do reżyserki prezes i kolega pali papierosa. A to było krótko po tym, jak wprowadzono całkowity zakaz palenia w radiu, a w ogóle w reżyserce nigdy nie można było palić. I mówi, proszę pana, tu się nie pali. Na co spojrzał tak ten realizator na pana prezesa, mówiąc, ale ja się, panie prezesie, nie zaciągam. <laughs> To był, to był, to był jego ostatni dzień w pracy. Ale jak mówimy o sytuacjach na żywo, to ja pamiętam taki program, przy którym naprawdę się spociłem. To były czasy, kiedy współpracowaliśmy z Radiem Polonijnym z Chicago pod koniec lat dziewięćdziesiątych i robiliśmy takie mosty i łączenia. I to był taki półgodzinny program. To samo szło u nas i to samo szło w Chicago. I poproszono mnie, żebym poprowadził ten program. Wiesz, pogadasz trochę, słuchaj, porozmawiasz o tym, co jest w Polsce, zapytasz o Chicago. No, generalnie luźna rzecz. I nagle się okazało, że oni mają całą listę pytań, co się dzieje w Polsce. To były czasy raczkującego internetu, czyli musiało być wcześniej niż pod koniec lat dziewięćdziesiątych. I nagle się okazało, że oni pytają o sytuację polityczną w Polsce. Mają bardzo konkretne pytania. Mają pytania o to, jak przebiega sprawa ustawy aborcyjnej, bo to wtedy był taki gorący czas. Referendum konstytucyjne. I ja czułem, jak po prostu spływa mi, panie Wiktorze, stróżka potu, bo nie mam się do czego odwołać, a oni zadają konkretne pytania. I wtedy poczułem, że prowadzenie programu na żywo to, to, to nie jest po prostu zapowiadanie piosenek.
Ach, proszę pana, prowadzenie programu na żywo. Ja zacząłem prowadzić programy na żywo. O, sam wymyśliłem coś takiego, że były pytania do, od widzów. No wtedy była taka możliwość, że wreszcie się pojawiła, że telefoniczne te pytania można wprowadzić na antenę. I proszę pana, w roku, to chyba był siedemdziesiąty siódmy rok, wprowadziliśmy taką nowość, dziś pytanie, dziś odpowiedź. Ależ to była nowość, przy czym to nie było zadawanie, to znaczy to nie było zapowiadanie piosenek. Piosenek tam nie było w ogóle. Było czterdzieści pięć minut otwartego mikrofonu, takiego w ogóle stąd do tamtąd. No a w takim programie różne rzeczy się dzieją. Pamiętam, że jak pierwszy taki program prowadziłem, to z drugiej strony za szybą stał redaktor naczelny, który wszystko kontrolował, no bo nigdy nie wiadomo, co ten Niedzicki powie tam może państwowo burzliwego albo cokolwiek innego. A równocześnie z tyłu za mną wcisnęła się do studia moja koleżanka, bardzo życzliwa oczywiście, no żeby mnie wspomóc w razie czego, jak ten młody się tam sypnie albo się wszystko zawali. Może pan sobie wyobrażać, jaka to jest sympatyczna sytuacja.
Czyli zastępstwo już, już, już za pana plecami było, tak.
Już tak jest. No, a miałem wtedy dwoje rozmówców. Był pan docent, pamiętam, że meteorolog, i była jakaś pani, też chyba docent albo doktor. Więc ja do pana docenta, panie docencie, tego opowiemy. Pan opowiada ze swadą, no fantastyczny po prostu rozmówca. Więc ja się zwracam do pani, to może pani teraz coś powie. A pani robi takie...
I cisza. Po czym zrobiła takie i osunęła się. A to jak słusznie pani odpowiedziała na pytanie, ona po prostu zemdlała z przerażenia.
Zemdlała?
Wie pan, to jest, no to jest wyobraźnia.
O rany!
Wyobraźnia, widzi pan przed sobą te miliony słuchaczy, to morze głów. No i wtedy, wie pan, normalny radiowiec, no to widzi przed sobą mikrofon za szybą realizatora i właściwie na tym koniec, a często i tego realizatora nie ma. A ona widziała to morze głów. No i jak zobaczyła to morze głów, tak zemdlała. No koleżanka się akurat przydała do tego, że ją po prostu wyciągnęła ze studia. I to właściwie było tyle. Z programami na żywo to mam zresztą kilka, ach, różnych rzeczy, bo to jak pan wie, działy się zaskakujące sprawy. No na przykład to, że ktoś przekręcił nazwisko, no zwłaszcza moje, no niby nie, nie wszyscy muszą je znać, no ale jeżeli mnie ktoś przedstawiał, że to jest Wojciech Nawrocki, to delikatnie prostowałem. A to się zdarzało, to nie raz nawet. Poza tym, no, najrozmaitsze rzeczy. No właśnie, łączymy się z rozgłośnią. Nie ma połączenia, albo w rozgłośni ktoś wyszedł, albo cokolwiek innego się zdarzyło. Przy okazji zresztą miałem również taką sytuację, to akurat było podczas akcji Kosmos, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy rok, kiedy to generał, no wtedy jeszcze major Hermaszewski był na orbicie, a ja prowadziłem w radiu no, główny program radio Studio Kosmos. No i Studio Kosmos jeszcze z redaktorem Adamem Wojciechowskim na zmianę prowadziliśmy te programy. I proszę sobie wyobrazić, że do jednego z programów miał być o technologii w kosmosie. No więc tam, że tam są piece do topienia metali, że coś tam, no te, takie historie. Zaprosiłem wobec tego, miałem tu w studiu na żywo, no bo program trwał godzinę. Zaprosiłem chyba trzech albo czterech naukowców, fizyków, którzy przygotowywali ten eksperyment, ale żeby nie było tak prosto, to miałem, no połączenie oczywiście ze stacją, z salutem, no to połączenie to było takie raczej symboliczne, powiedzmy, że powiedzieli cześć. Trochę oczywiście <laughs> mówiłem, co tam widać, a był oprócz tego we Wrocławiu był pan profesor, też specjalista od krystalografii. No więc kiedy ja doszedłem do tych eksperymentów krystalicznych, mówiłem, a we, we Wrocławiu, w ośrodku, tam w rozgłośni mamy pana profesora, panie profesorze, to na czym polega ten eksperyment? Pan profesor zaczął opowiadać, opowiadać, ale tak czuję, że on tak mówi, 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 więc przerwałem mu, a proszę pana, bo to dotyczy sprawy napięcia powierzchniowego. Tu pan profesor zrobił takie i cisza. Ja mówię, to jak słusznie pan powiedział, to dotyczy tego tam i znowu mówię, to jeszcze jest prawo tam jakieś, już w tej chwili nie pamiętam. Pan profesor znowu zrobił i cisza.
Matko Boska, pewnie umarł.
Zatkało go.
To jak, jak słusznie pan powiedział, tutaj zwróciłem uwagę na naszych specjalistów w studiu i kiwnąłem do realizatora, żeby wyłączył rozgłośnię. Potem po programie się wyjaśniło. Otóż oczywiście w rozgłośni we Wrocławiu był dziennikarz, który zaprosił owego pana profesora, a pan profesor przyszedł z plikiem kartek, gdzie miał zamiar wygłosić przemówienie do narodu. Jak zaczął wygłaszać to przemówienie do narodu, szczęśliwie ten początek się zgadzał z moim pytaniem, czyli okej, ale jak ja zadałem pytanie, to on nie wiedział, co on ma zrobić. Czy ma wrócić do czytania, czy ma y, odpowiedzieć na pytanie. Ponieważ nie wiedział, co zaczął, to, to, y, to było takie do kolegi dziennikarza. Kolega dziennikarz w tym czasie lekko przysnął, nie wiedział w ogóle, o co chodzi. Wobec tego też zrobił minę taką, a ja wiem. No wobec tego pan profesor znowu zaczął tam coś stękać i jęczeć. Ja, ja myślałem, że on po prostu zawału dostał. I w ten sposób pan profesor stracił szansę występu na <laughs> antenie.
Jak pan mówi o nadprzygotowanych, to przypomina mi się sytuacja jednej z moich koleżanek, która miała poprowadzić po raz pierwszy program na żywo, poranny. To jest program, który startuje bardzo wcześnie rano i koleżanka była z cyklu tych, które się bardzo dokładnie przygotowują. Tak dokładnie się przygotowała, że rozpisała sobie cały program co do minuty i napisała sobie wszystko, co ma powiedzieć, łącznie z zapowiedziami godzin. Ale jak pan doskonale wie, panie Wiktorze, życie przynosi nam różne niespodzianki i mniej więcej już po pół godzinie ta czasówka się rozjechała, no bo piosenka trwała chwilę dłużej, realizator coś później wypuścił. No i ona mówi, Polskie Radio Katowice, jest godzina piąta trzydzieści sześć. Na co wchodzi jej na interkom, no i poleciała piosenka. Wchodzi jej na interkom, realizator na Sławki mówi, słuchaj, ale nie jest trzydzieści sześć, tylko trzydzieści dziewięć. A ona mówi, jak ja mam napisane, że jest trzydzieści dziewięć, to jest trzydzieści dziewięć.
Ale to wie pan, to takich, takich sytuacji oczywiście też pamiętam wiele. Wie pan, programy na żywo w ogóle nie... Każdy z nas się oczywiście za pierwszym razem jakoś tam denerwował, sypał. Tak jak powiedziałem na wstępie, to jest życie pełne niespodzianek. I jeśli chodzi o takie bardzo, bardzo precyzyjne przygotowanie, to mam taką historyjkę, no to prawda, nie ja w tym brałem udział, ale byłem tego świadkiem. Otóż mieliśmy takiego kierownika, pana redaktora Nowaka, zresztą znakomity dziennikarz. I on postanowił, że on pokaże tym swoim kolegom, jak należy te programy dobrze robić. Nie będzie takiego, przepraszam za wyrażenie, dziadostwa, to nie będzie takiej improwizacji, on tu wszystko ma przygotowane, wszystko dobrze. Przygotowywał się bardzo starannie parę dni, naprawdę zrobił porządny program.
Jak się obudził, radiowcy, nie wiem czy pan, ale wielu radiowców ma taki zwyczaj, że pierwsza rzecz to włącza radio. Zanim jeszcze się dobrze obudzą, to już włączają radio.
Tak, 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 tak.
Ja akurat nie mam tego zwyczaju, ale, ale tacy byli. Włączył radio i usłyszał, minęła godzina siódma. On miał program prowadzić od piątej. No to tylko przewrócił się na drugi bok. Co się okazało? Po prostu tak się przejął sytuacją, że, że zwyczajnie organizm nie wytrzymał, zaspał, nie usłyszał ani budzika, ani niczego, po prostu padł i koniec. Koledzy oczywiście, bo zawsze był jakiś tak zwany bramkarz, czyli drugi kolega, który był ubezpieczeniem, no więc kolega wszedł, zapowiedział godzinę, potem coś tam, no tak po kolei to, to szło.
I poprowadził cały program.
I poprowadził cały program, no taśmy były przygotowane, rozmówcy zaproszeni, wszystko, czyli wszystko szło tak jak trzeba, no a że, a że bohater, no nie było prowadzącego.
Inny prowadzący.
Oczywiście takie sytuacje, wie pan, ale z drugiej strony to ja również miałem taką sytuację troszeczkę inną, sam na sobie to przećwiczyłem, że takie przygotowywanie to się czasem może źle skończyć. Otóż y, kiedyś y, miałem program, od który właśnie przygotowywałem bardzo starannie i oczywiście zaspałem. Kiedy się obudziłem, była godzina bodaj ósma, no a jechałem na dziewiątą. No niby jest sporo czasu, ale no trochę za mało, żeby to dojechać, zwłaszcza wtedy, kiedy były tylko autobusy, tramwaje i to jeszcze kursowały tak sobie regularnie. I proszę sobie wyobrazić, że ja wybiegam na ulicę, a jeszcze krzyknąłem do żony, dzwoń do redakcji. No nie było jeszcze telefonów komórkowych, nikomu się nie śniło. Na szczęście mieliśmy telefon, co...
Tak. Miał pan w domu.
E, tak, to w ogóle proszę pana, to i tak było wielkie szczęście. Mówię, dzwoń do redakcji, że, że się spóźnię. Wybiegam na ulicę, na ulicy mleko. No po prostu mgła taka, że nic nie widać.
O rany.
Dobiegam, wówczas mieszkałem w pobliżu warszawskiego placu Wilsona, notabene w Warszawie się mówi Wilsona, a nie Wilsona. Na postoju taksówek stoi kolejka, no wtedy nie było taksówek na telefon i biegnę wobec tego pod prąd jezdnią, patrzę, czy któraś taksówka nie podjeżdża do, do tego postoju. No, do podjeżdża, rzucam się przed ten samochód, kierowca oczywiście sklął mnie od ostatnich, ale mówię, proszę pana, bo ja do radia, bo muszę, ja do radia, muszę, muszę zdążyć, ojej, ojej.
Tak.
No więc gość mnie zawiózł. I ja tak do tego radia dojechaliśmy, no w miarę szybko, wtedy się jechało szybko, no nie było takiego ruchu. Wpadam do, do radia biegiem, po schodach lecę, <laughs> nie widząc tego, że jest jeszcze za piętnaście dziewiąta. Wpadam do radia, do redakcji. W redakcji siedzi nieodżałowany redaktor Tadeusz Cichomski, nogi na biurku, w ogóle luzik. Tak patrzy na mnie, mówi, cześć, herbatki się napijesz? A się, bo, kierowniku, ja spóźniony.
Herbatki się napijesz. Ale ja tu, program tu. Słuchaj, tu są jeszcze koledzy, fachowcy. Mamy dużo czasu. Po pierwsze, musisz się uspokoić i wyrównać oddech. Po drugie, musisz przestać być taki spocony i taki zziajany. Po trzecie, wypijesz herbatę, choćby nie wiem, co się działo. A po czwarte, przecież koledzy zapowiedzą godzinę, potem zapowiedzą piosenkę, potem zapowiedzą jakieś kalendarium, potem mogą nawet zapowiedzieć twojego gościa
I masz dwadzieścia minut.
i masz nawet pół godziny. Masz się uspokoić, bo najważniejszy jest twój stosunek do słuchaczy i to, żebyś ty im przekazywał dobrą energię. No i rzeczywiście wypiłem herbatę, uspokoiłem się, wszystko było dobrze. No oczywiście żaden z słuchaczy nie był w stanie zauważyć takiej sytuacji.